Wiem, jak jest zupa.
Z takich defaultowych zup, tam żur jakiś ten. Nie jakieś kurwa zupa królowej. Z takich...
No to jest god zupa. Typy! No ja tu lecę. To jest jakiś wylewiarz.
Idziemy po niego? Idziemy po niego?
No dawaj w dwójkę. Dawaj.
Dostanę snajper! Dostanę snajper! Co on robi? Halo! Halo!
Co jest? Halo!
<laughs> Dostałem spraya z...
Tak.
Dziękuję, odmawiam.
Ojcz. Co ja robię w ogóle?
Co to jakiś piki bez pedał... Czy...
Co?
Nieważne.
Dostanie.
Kasuje się jak bilet, kurna. O ja!
<laughs> Skasuję jak bilet. O nie. Co ja widzę? Co ja widzę? Olelele.
Estou procurando dois pesos.
Prokurator?
Ty debilu! Co ty...
Chcesz ich sprzedać Brazylijczyków, co ty robisz?
Co ty gadasz? Co to mi piszą? Co się dzieje?
Po jakie coś D M-ują ci jakieś...
Jakieś dziury nie jak mówią.
Co? Co tu się dzieje? Uuu.
Skaczą do... Czemu, czemu w Brazylii jest tyle śmieci? O co tu chodzi?
Co ty gadasz? Ty jesteś racist.
No widzisz?
I ch- chcesz się jeszcze na komendę poddać, no nieźle.
Nie zblokuj.
Jeszcze, jeszcze tam prokurator, prokurator.
Chodź, chodź od razu, prokurator, prokurator.
Prokurator.
Co ty ja się tu gadam?
To co? Czemu, czemu ty coś...
Kronkel Don? To jest banger.
Kto to jest w ogóle? Ja nie znam tego typa.
Nie wiem, random, ale to jest banger jakiś.
<laughs> King z Germanii, z Dortmundu.
Czy cześć? Hej! O, boku. Dobra. Yy, nie wiem, ja za... Ja za... To jest Dick!
Hello, my friend.
Hello, my friendo.
Co się właśnie odjebało?
Español, español.
Zamknij mordę, gadaj, co się dzieje?
Español.
Zmutuj się, debilu.
Ej, my friendo.
Nie ma friendo, co ty pieprzysz?
Joko,
Yo, Joko, Joko. Joko.
Joko, Joko.
A Johnny? A Johnny? Wypierdalaj.
No, no, no.
Dobra, dobra, to chyba wychodzimy, co?
Idziemy stąd. Dobra, ale kiedyś się weź się powiedz, frajerze jebany.
Dobra, wychodzimy. Wychodźcie, wychodźcie.
You like piłka fucking
S C P psie czy coś.
Wypierdalajcie p...
Partyjka w Makao, szybko.
Okej, partyjka w Makao. Co to jest?
Yy, papier, kamień, nożyce.
A?
Ty masz jedno, ty masz jedną inną, czyli ty idziesz pierwszy.
Nie, poczekajcie, weź tutaj stań, bo...
Patrz dalej, kur... Flopik jest nazi? Nieźle.
Ja nic was przytrzymywałem, to wszystko moi dowódcowie. Ja tylko robiłem co...
Flopik jest nazi.
Przecież ja pierwszy
Avoid destruction.
Flopik, stój, nie ruszaj się. Nie zabijaj nas.
Nie no, nie gadaj, że Trabant ma ten pistolet.
Nie.
Magik! Magik! O!
Łysy, patrz!
Demon! Ofiaruję ci tę kartę, nie bij mnie.
Yy, rozłożone nogi na lewo i prawo.
Dzień dobry.
To jaszczur.
O, stój, nie zabijaj mnie! Nie.
On jest, on opisuje kolory.
Wy się tam bawcie, ja nie będę wnikać. Siema.
Twoja skóra jest czerwona.
Znalazłem jeszcze jednego i go zabiłem. Więc nie wiem, ile zostało.
Ale nadal, nadal nie wiem, jak wygląda moja skóra, no.
Spójrz na swoją łapę, tak wygląda czerwony. Nie, nie zabijaj mnie, bracie.
Okej, no.
Okej, ja tylko chcę się upewnić, że nie robicie niczego sas.
Dobra. Cieszę się, że...
Ja was tu zostawię.
Mnie też tu, mnie
Wiesz co,
Ciepłe chłopaki.
też tu więzi, też tu więzi.
możesz go zabić, ja go nie zabiję.
Ciepłe chłopaki. Dobra. Magik! Magik leci. A!
Mięcie jeść.
Eee, to nie ja.
Witam. Nie masz ku...
<laughs>
No.
To nie ja.
Ja pieprzę.
Tam skąd pochodzę, za to jest kara śmierci.
Nie, nie, ja nic nie zrobiłem. Panie władzo, proszę się uspokoić.
No, zostajemy sobie, dopóki nie wyjaśnimy, co się stało. Ten człowiek, ten człowiek parę minut temu jeszcze sobie biegał.
Ale mur...
Leży.
<laughs> Ja pierdolę.
Jest jedyną osobą, która to widziała.
Nie z mojej winy.
Ale tłumacz się.
Czy znasz tego człowieka?
Halo, łysy?
Czy ufasz mu?
Tłumacz się.
<laughs> Halo.
Ja? Smur?
Czy ty mu...
A, ty jesteś tu.
Tak.
Tak.
Zgadnij, co się stało.
Co ty zrobiłeś?
To nie jest moje... O, ja- Plan, dobra, mój plan wydarzeń był taki, że wchodzę sobie...
Ja dwa lata studiowałem medycynę i tu pisze, że ma złamane żebra i mógł chyba spaść na dół. Tak mi się
A nie jest, bo się zdziwiłem, że jest jeden S C P, a osiem osób i dlatego tak coś brakowało mi tu
To jest. Kurwa, zrobiłem magika i nie trafiłem w schody.
No no.
Wszystkich tu serdecznie.
O kurwa, jeszcze przyszedł chłop.
Właśnie próbujemy wyjaśnić. Dzień dobry, próbujemy wyjaśnić sprawę. Widzi pan, co tu się stało? Ten człowiek...
Dobra, cicho.
Johnny.
Ja nic nie
Daj mi dojść do słowa, daj mi dojść do słowa.
Sas.
Robiliście jakiś plan, idę i na- nauczyciel mnie nagle aresztuje, chłopie.
Ja nic nie zrobiłem.
Dobra, generalnie tak. Yy, ma złamaną miednicę.
Napisałem Animalowi, żeby zabił Hamiltona.
Na pewno da się to jakoś
Nie da się, nie jest w stanie wyobrazić się, żeby ten, ten, ten chudzielec go połamał, tak? Także spadł z wysokości.
No tutaj całkiem to jest jasne właśnie tutaj.
Lewy myszkiem niemal.
I teraz nie wiem, czy on go zepchnął.
tutaj.
Nie wiem, nie zepchnąłeś go, tak?
Nie zepchnąłem go, panie.
Miejmy nadzieję.
Ja sobie posiadam broń własną.
A no zaprowadź, panie ochroniarzu, pan to
Który z was kurwa rozporek rozpina? Co wy robicie?
Może tylko jednego na raz zakuć, rozumie pan. Pan zakuje tego najbardziej niebezpiecznego podejrzanego, mordercę.
Ten, ten jest On podejrzany
Nie, nie, nie.
Proszę, proszę zakuć tego, proszę zakuć tego. On jest podejrzany.
Nie wiem, najbardziej podejrzane osoby.
Dobrze, dobrze, chodź.
Byłem na medycynie sześć lat.
Pamię pamięta pan. Dobra, pan idzie z przodu, ja idę z tyłu. Będę patrzył, będę miał na niego oko.
Tak.
Ja?
Mówiłem, że będzie na medycynie.
Dwa lata. Trzy, cztery w Wrocławiu. No.
Mówiłem.
Tak.
Danger.
Co?
Light containment zone overall decontamination in T minus ten minutes.
Tak, proszę pana.
Co się stało?
Dobrze.
Co się stało?
Co?
On jest pijany! Czuć, chłopie, alkohol! Jego usta, chłopie.
Podobny, podobny zapach jest przy cukrzycy.
On może on jakiś cukrzycy.
Był cukrzykiem?
Nie był.
Dobrze, w każdym razie fakt jest taki, że...
To jest-
I on mi
No i chuj, przerwali nam operetkę.
zdążył powiedzieć, że przepraszam cię, taki powiedział. Ja tu już nie znam drogi, bo zginąłem.
Kurczę blaszka!
Mój kolega, który nie zna odpowiedzi i tyle.
Nie widziałem rodziny od dwudziestu lat.
No trudno, może pana, oni pana nie chcieli widzieć. Pomyślał pan o tym kiedyś?
Nie, bo mnie zaaresztowaliście w uniwersytecie, jak studiowałem medycynę.
Pan studiował medycynę, czy pan był doktorantem?
No widzi pan, a czy pisali listy? Czy, czy pisali listy? Nie pisali listów, ja panu odpowiem.
Studentem.
Tutaj do pana pisali listy, pisali.
Proszę za-
Mama i tata pisał, i brat pisał, i ciocia, i wujek, i kuzyn nawet pisał. A do pana nic nie przyszło.
Czy masz zegarek przy sobie?
Zegarek przy sobie?
Musimy stąd jakoś wyjść, panowie.
Musimy stąd wyjść.
Daj telefon, muszę zadzwonić. Rodziny, daj telefon.
Ale ona cię nie chce znać.
Co ty go powiadasz, farmazony?
No, mówię ci, do niego były listy przychodziły, a do ciebie żaden.
Proszę.
Chłopie, do mnie gołębie, ty po prostu nie widziałeś.
No nie widziałem.
Pan ma urojenia, dobrze. Musi pana stąd wyprowadzić. Chodźmy.
Co ty gadasz?
Dobra, za mną. I głowy w dół, głowy w dół.
Proszę, proszę wziąć to, to najlepsze, co mogę panu zaoferować.
Ja nie mam rany.
Proszę tablet dołączyć z rodziną.
Nie mam ran.
Jeżeli pan... Pan już będzie na zewnątrz, to proszę się skontaktować.
Nie mam ran otwartych.
Jeżeli, jeżeli...
Po co mi bandaże?
Proszę pana, jeżeli tylko pan, jeżeli tylko pan się wydostanie, proszę przekazać. Proszę przekazać pozdrowienia.
Dzwonię do rodziny, jak mam umrzeć.
Panowie, ochroniarz poszedł.
Chodźmy. Chodźmy.
Halo. Cześć, mamo. Zaraz umrę. Dobra, dobra. Do zobaczenia.
Dobra, otwieram.
W niebie.
Raz.
Proszę patrzeć w dół, proszę pamiętać w dół.
Czy ochroniarz
Powiem...
No tutaj mam
strzelał w więźniów?
Dajcie mi dojść do słowa, halo, halo.
świadka. Pan, pan...
Ja pierdolę.
Halo? Dobra, wchodzę na schody, słuchajcie. Mam ważne informacje w sprawie śmierci użytkownika Toszek jeden dwa trzy.
Słuchamy.
Jako iż jego ulubionym raperem jest Piotr, nie pamiętam jak on ma na nazwisko, to skoczył z dziewiątego piętra domu.
Piotr Łuszcz!
O, Piotr Łuszcz. Skoczył z dziewiątego piętra niestety. Czyli tak zwanie popełnił magika. Dziękuję, to wszystko, co chciałem powiedzieć w tej sprawie.
Nie, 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 nie.
Dobrze, czy znacie, znacie drogę na zewnątrz?
Przepraszam, ja mam bardzo ważne do ciebie pytanie.
Ja pierdolę.
Panowie, przy...
Mają panowie przy sobie...
Trzeba iść do N.
Zamknij się!
Szacunku, nie mamy na to czasu.
Czekajcie chwilę.
Panowie, ja chcę do rodziny.
Nie zobaczysz się, jak wyjdziemy, to sam się kopnę.
Jaki dymy!
Tam, gdzie słońce nie dochodzi i nigdy nie zobaczysz.
Pro, mamy minutę.
Puść się osądzi.
Się stąd wydostać. Musimy się stąd wydostać.
Danger.
Ej, dobra, musimy się dostać.
Light containment zone overall decontamination in T minus thirty
Szybko, szybko!
Stało.
Dzieje!
seconds.
Poproszę o sprawdzenie swoich sznurówek i patrzenie się w dół.
Ty.
Okej.
Ej, Jerkul?
Byłeś w wojsku?
Patrz się w dół, bo ci...
Co tam?
Ty się respiłeś już?
Co, co? Co, myślisz, że masz broń?
Tak, tylko się podłużyłem Flopikowi, bo
Pytam się, czy...
Jako chaos?
chciałem zobaczyć, co tu się dzieje.
Pytam się, czy...
Jako chaos, tak.
Skąd masz panie takie bronie?
Okej. Jak już się
To jest... To jest na kurwa.
Panowie, słyszę monstrum.
będziemy szczęśliwi.
Głowę w dół, poproszę głowę w dół.
Dobrze.
No to panowie.
Spanikuję, spanikuję.
Mokas.
Uuu, uuu.
Myślę, że oni się wszyscy patrzą.
Schizofrenia. Panowie, schizofrenia mi się odpala, nie wiem, co się dzieje.
Co on robi? Co on robi?
Czy monstrum wjechał do góry?
Nie, winda pojechała. Uuu, uuu. Mam panikę, panikuję.
Halo?
Muszę się popatrzeć.
Gdzie monstrum?
<laughs> Co on kurwa robi?
Panowie, poczekajcie.
Gdzie są inni?
Nie wiem.
Poczekajcie, pojechali, pojechali.
Gdzie są wszyscy?
W dół, w dół!
Załóż mu worek.
Komandosie! Komandosie!
O nie, najgorzej, Bremu się zresł jako chaos.
O nie.
Musisz nas... Musisz pomóc.
Gdzie?
Ty ogiry, grzyby widzę. To z goną, to z goną.
Jebany demon.
Otwórzcie windę, nie, nie, nie odpuszczać, nie pan.
Dobra. Ba, wygrał.
Bratku.
Ty mnie ten...
Ile od wielkiej rodzina, kundla zawistny, karma wróciła wreszcie.
Bilu. Bilu, ty, ty mnie rozbroiłeś tam na końcu w ogóle.
To wszystko dla rodziny.
Ty mnie rozbroiłeś jako chaos.
Brawo, brawo Jeremi za test.